There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, love, love. Love, love, love.
Cześć, witajcie, z tej strony xMasterPL. To jest mój kolejny odcinek solo. Dobrze, jak mówiłem, zbudowałem domek. Nie jest zbyt ładny, no ale cóż. Na jeden dzień to nawet mi wyszedł. Tutaj wam nie pokażę, co planuję zrobić. Ale tam ma być taka piwniczka, nie? Dobra. Teraz mam pomysł, żebyśmy zrobili jakąś zagrodę dla krówek. Kurczę. Akurat nie mam drzewa. Boże. Dobra. Gdzie tu najbliższy las? Patrzcie, ile tu mamy krówek. Jak się zrobi hodowlę, to mięso starczy. Czekajcie, wyłączę Peacefula, bo budowałem skina Madzi. <laughs> Uwielbiam youtuberkę Madzik89. No i budowałem jej skina. Nawet tapety zrobiłem, bo strzeliłem screenshoty i nawet no jak tapety wyglądają. <clears throat> Mogę wam przesłać link do pobrania tego. I wy sobie po prostu pobierzecie i będziecie mieli tapetę i jeszcze save'a z skinem Magic 89. Dobra, myślę, że zetniemy z tego drewna nieprzerobionego. I starczy. No to ja. Może będzie jeszcze seria z The Sims 3, Far Cry 3 lub Saints Row the Third. Też część trzecia. Ale jeszcze nie wiem, muszę zobaczyć, jak to wyjdzie i jaka jakość nagrania i tak dalej. Czy będzie się opłacać, czy nie. Ale to już mam w planach. Takie planowane serie. Na pewno zauważyliście, bo to aż takie małe nie jest, że zmieniłem teksturpaka. Tylko jaki to teksturpak? A ja wam mówię, że to jest teksturpak Faithful Adult Venom 128 pikseli oczywiście. Kurczę, noc idzie, zaraz zombiaki będą i padnę. No, oczywiście łóżka nie mam. Aha, mówiłem, że załatwię mod, zapomniałem ich wgrać, no przepraszam.
Już miałem wgrywać mody i przypomniałem sobie o solo. Ale dobra, solo ważniejsze niż jakieś tam mody. Musimy troszkę pajączków pozabijać, przynajmniej 3. Tak? Nie, nie 3. Tak około 5 pajączków, żeby nam nicie dropły. Nici. I zrobimy z tego wełnę. No a z wełny później sobie zrobimy łóżko. Jak padniemy, no to od razu respawn w chatce, więc dosyć dobrze. O, już powoli stak. Okej, stak drzewa. Wracamy do chatki idealnie na noc. Myślę, że mnie nic jeszcze nie zabije. To jest moja druga noc, nie, pierwsza noc z wami. Aha, i mówiłem, że sobie ogarnę EQ. Na sobie nic nie mam. W skrzynce są żelazne portki. Muszę jeszcze iść kopać. I wtedy zrobimy wszystko. O, creeper. Goni mnie. Tak oświetliłem chatkę, że nie powinno mi się w obrębie jakichś 16 kratek nic nie spełnić. Okej. Zobaczymy, czy tutaj jestem bezpieczny. Ja jestem bezpieczny. Tutaj, jak już mówiłem, będzie piwnica. Będzie tam magazyn, później jak nazbieram materiału, to będzie enchanting, później będzie coś z kowadłem. No i chatka będzie się powiększać. Okej, to ja zostawiam tutaj niepotrzebne rzeczy i idziemy na polowanko. Tylko kurczę, żeby creepera tu nie było. Bo jak się tu gdzieś znajdzie creeper i mi coś wywali, to... O Boże, 3 creepery. Może pójdziemy w drugą stronę, tam znajdziemy pajączki czy coś takiego. Ale tam też widziałem creepery. Więc nie jest zbyt fajnie mieć otoczenie zrobione z creeperów. Świnio, stój. Dobrze. Okej, jeszcze jedna krówka. Jedzenia nigdy za wiele. O, i jest to, czego szukaliśmy, pajączek. Ła! Jak mi wiadomo, trzeba 4 nici na jedną wełnę, więc musimy 12 nitek nazbierać. Już mamy 3. Jeszcze trochę.
A o, zombie koło naszej chatki. Niezbyt fajnie. O, i pajączek. A z tego już się cieszę. Kurczę, jak tutaj padnę, to już nie wiem, gdzie jest moja chatka. I to jest jeden pech. Taki... Wow. A ty, pajączku, zdychaj. Okej, już mamy jedną wełnę. Tutaj mamy creepera i drugiego pajączka. O, o. O, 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 o. Nie! O Boże. Zaraz tu padnę. Idę do domu. Zrobię sobie dwa mieczyki i wracam. Na polowanko pajączkowe. Nie idź do mnie! Nie! Ty, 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 ty. O, o, skeleton. A nitki weźmiemy. Dobra, to robimy sobie mieczyk. Nie! Won mi! Won, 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 won! Nie uczyli... O kurde, z łopatą. No nie psuj mi tych drzwi, głupku. No już otwieram, dzień dobry. Było trzeba zapukać. Ach, łopaty nie dałeś. Pajojajączki. O, o, zauważył nas. Nie. O, jeszcze strzela. O, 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 o. Kurde, dwa są. A ja chcę pająki, nie szkielety. Pajajączki. O kurde, w żelaznej zbroi już po mnie. Ta, jeszcze chciałem pajajączka, to mam. Padaj. Kurde, on ma enchant. Żelazny, ale fart. A tu jeszcze trzy szkielety. I jeden creeper. I dwa szkielety. Już po mnie, kurde. O! Ło, jak blisko z śmiercią. O Jezus. <laughs> O, pajajączek gdzieś jest. To fajowo. Jeszcze tylko dwie nitki i mamy łóżko. Jeszcze tylko dwie nitki. Yeah. Dobra. Chodź tu, chodź. On ma enchant łuk, widzę. No chodź tu, chodź tu. Chodź.
O, tu jest ten mój pajączek. Jest, mamy łóżko! Mamy łóżko! Jest! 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 Ja! Się cieszę z łóżka, yeah! Dobra, to robimy wyrko. No i teraz sobie postawimy je gdzieś ładnie. Myślę, że tutaj będzie w sam raz. Nie! Won mi szkielecie. O kurde. Nie, nic, nic. Co za szkielety. Dobra, zabiję te szkielety i musimy się żegnać. Wiem, na pewno byście chcieli dłuższe odcinki. No ale to mi się będzie wrzucało wieki, jak chcecie dłuższe. O, trzy szkielety walczą na jednego. Heh. Chcesz do mnie wejść? To chodź. To chodź. Szybko do łóżka, póki nie ma monsterów. Dobra. No to cóż, będziemy kończyć ten odcinek. Według mnie już jest dużo jak na dzisiaj. Ja na następny odcinek postaram się już zrobić magazyn na dole, powiększyć leciutko domek i dodać szyby. Zrobić farmę. No i zrobić sobie EQ, tylko jeszcze nie wiem. Nie wiem, jak to wyjdzie. No dobra, to do zobaczenia do środy, czy tam czwartku, już nie pamiętam. Dobra, cześć i na razie.